O życiu seksualnym bocianów chciałem porozmawiać. Czy zdarza się, że na przykład jest w gnieździe trzy bociany, że ma kochanka albo kochankę?
W gnieździe nie, ale po sąsiedzku takie wizyty są, że tak powiem, składane.
Skoki na boki są, tak?
Dokładnie, dokładnie. Parę razy obserwowałem taką sytuację, jak z jednego gniazda przelatywał samiec, jak się to potem okazało, do drugiego gniazda, gdzie była partnerka, zachowania godowe, wracał do siebie, do niego partnerka jego przylatywała, a do niej partner.
Nie są wierne, tak jak łabędzie na przykład.
Nie, bociany nie są wierne.
Podobno też nie są najlepszymi rodzicami, zdarza się im wyrzucać trochę.
Tak, no mają taki w naturze, że tak powiem, taką spartańską selekcję i te najsłabsze bądź niepełnosprawne są wyrzucane po to, żeby po prostu na darmo nie chować bociana, który i tak sobie nie poradzi w środowisku naturalnym, z uwagi na to, że po prostu dużo pożywienia musi dostarczyć, zanim młody wyleci samodzielnie z gniazda. I tutaj jest właśnie, że tak powiem, te zaoszczędzenie pracy na donoszeniu pokarmu.
Takie suche lato to może być mało pokarmu.
Może być mało. W tamtym roku w ogóle miesiąc wcześniej nam się te bociany zabrały z racji tej panującej suszy i tego braku tego pokarmu. No w tym roku nie zapowiada się wcale lepiej, bo już mamy dosyć duże temperatury, tak? Póki co na razie wszystko nam się zieleniło, ale myślę, że w czerwcu już ten kolor traw i zieleni będzie bladł.
To prawda, że bociany jedzą żaby?
Żaba jest pierwsza dostępna po zimie, ona jako pierwsza wychodzi jako pokarm. Myszy, nornice, zaskrońce, pędraki polne. To, co podczas koszenia łąk możemy zaobserwować, że tam się gromadzi tyle tych bocianów. To chodzi o te właściwe ich pożywienie, a nawet zaskrońce.
Panie Łukaszu, powiedział pan, że tutaj obserwował takie zachowania bocianów. Lubi pan podglądać te bociany?
No to jest nieodzowny element bytu tutaj między nimi, tak, bo nieraz bardzo ciekawe sytuacje się zdarzają. No i siłą rzeczy człowiek to, że tak powiem, patrzy na to.
Czego możemy się nauczyć od bocianów?
Czego od bocianów możemy się nauczyć? Szczęścia. Szczęścia. O, generalnie tu, gdzie bocian jest, to szczęśliwy dom.
Dużo ludzi odwiedza?
Dużo ludzi.
Aha.
Dużo ludzi jest zainteresowanych. Mamy też takich gości turystów, którzy przyjeżdżają sobie, nawet piknikują przez cały dzień. Właśnie, że tak powiem, na łonie natury, w ciszy spokoju i klekocie bocianów.
I to szczęście z bocianów spływa na nich. Nie mogą sobie pozwolić na bociana na bloku, więc przyjeżdżają do was.
Tak, przyjeżdżają do nas obserwować. Niekiedy nasze bociany są sprawstwem ich potomstwa.
A, także jeżeli nie macie potomstwa, zapraszamy do Pentowa. Bocian pomoże.
Bocian pomoże.